Witajcie moi drodzy. Niestety część materiałów mi się skasowała, ponieważ byłem zaspany. No i po prostu usunąłem przez przypadek filmik. Tu jeszcze M T Z już w stanie sprawnym. Ale tak jak będziecie widzieli, na filmiku poszła opaska. Ta tutaj u góry. Od tamtąd nie będę, nie jestem w stanie wam pokazać. Ale wszystko tutaj wymieniłem. No i potem zobaczycie poniżej, jak to wszystko wyglądało. Został silnik wyczyszczony. Chłodnica bardziej. Tu jest wszystko sucho, ładnie sobie radzi. Tylko no niestety ten filmik będzie trochę taki potargany, ale chciałem taki wstęp dla was nagrać, żeby miało to jakieś ręce i nogi. Podszedłem do wężyka. No i co będę wam mówił, że ten wężyk jest zepsuty, jak zobaczycie potem, że jest nowy, więc bez sensu, więc życzę dalszego dobrego oglądania. I widzicie, przez takie gówno cały olej wysrało. Filtra nie mogę zdjąć, odkręcić, może kupię ten specjalistyczny klucz. Umyć go jakoś, nie wiem, spróbuję też jakiś środek kupić, żeby popryskać go, żeby coś tutaj poszło. No i sam myślę, czy kurde wymieniać te wszystkie śmieszne obejmki, czy nie, obej- nie wymierać. No ten wąż niby jest ok. Ale kurde, widzicie, zażegane jest niesamowicie. Tak zażegane, że jest tu idzie jeszcze tu na dole. I kurde, na takich, na takich rzeczach jest to zbudowane. Pff, trochę prowizorą pachnie, ale no, co zrobić? Nic, działam dalej, trochę go tutaj ciężko go umyć, jest tak tłusty, jak diabeł, muszę coś, co dobrze rozpuszcza to wszystko ołować. Do zobaczenia. Niestety, moi drodzy, wracam do sklepu, ponieważ filtr z dupy, nie mogę otworzyć filtra, ponieważ dostałem taką taśmę z Waryńskiego, kupiłem do zdejmowania, ale no niestety po prostu efekt z dupy. Wiecie co? Okazało się, że w M T Z jest bąk i on do góry idzie, się tego nie odkręca, no ale do zdejmowania filtrów urządzenie zreklamowałem, bo pękła opaska. A teraz robię tą cholerną, ten cholerny problem w C trzysta trzydzieści, że mi łapie lewe powietrze. Wymieniam filtry i okazało się tak. Ten pierwszy, czyli ten taki paździerzowaty, no papier, no nie wiem, czy to jest papierowy, czy coś takiego. On był dobrze skręcony, ale ten miał luz. Nie leciało paliwo, nie wiem czemu, chyba dobrze uszczelka zadziałała, ale był luz i tędy myślę, że łapał lewe paliwo. Wyczyszczę też tą pompkę, ten odstojnik. No i mam nadzieję, że będzie to wszystko chodziło. Taki dodatek z Ursusa C trzysta trzydzieści. Mam nadzieję, że wszystko zagra. Do następnego.
Walka z tym bączkiem, filtrem oleju. Jak to zdjąć cudeńko? Nie wiem, na razie walczę. Jak się uda, dam znać. Wytargałem go, ale słuchajcie, ta śrubka mi się nie chce odkręcić. Nie mogę tego wyjąć. Chodzić, chodzi. Pitole to. Montuję. Tak to to wygląda, jakiegoś dramatu nie ma. Miejmy na to nadzieję, że, że jest ok. Poddałem się, nie rozkręciłem go do końca, złożyłem go. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I tak, moi drodzy, praca jest zakończona. Nowe węże, tu cały ten układ. W Orbitrolu zostawiłem stary, mogę tego żałować i możemy wrócić za parę miesięcy z tym video. No ale trudno, no nie chcę się z Orbitrola spuszczać wszystkiego, a tu oleju nie miałem, wszystko wyleciało. Więc wiecie, trochę ten, e, szybciej to się zrobiło. Pff, przepryskam to, bo mam taki preparat, żeby trochę to umyć. Leję olej do niego, jeszcze zobaczę, czy, czy ile oleju zostało, czy coś zostało w ogóle tak w ramach testu. I myślę, że, że złapie ciśnienie i będzie to pyrkotać dalej. W kontakcie. Witajcie, odpalenie M T Z-a. Jak widać, ciśnienie idzie do góry. Więc prawdopodobnie układ został uszczelniony w odpowiedni sposób, żeby była to pieprzona opaska pęknięta. Na razie jest zażygany, będę musiał go umyć, mam taki środek. Może pasek naciągnę jeszcze, bo widzę, że tu są problemy, ale no na razie wygląda dobrze. Zobaczymy, jak się przegrzeje te węże, jak one będą chodziły. Całe, całe, wszystkie węże zostały wymienione od chłodnicy, bo od Orbitrola, więc nie jest no, standardowo trzeba będzie tu na to popatrzeć, czy coś się dzieje, ale jest okej na tą chwilę. Nie poci się zbytnio, nawet wcale bym powiedział. No, ta nie jest dokręcona chyba. O, widzicie? Błąd. Zapomniałem. Do zobaczenia. Witajcie, moi drodzy. Szybkie e, sianokosy rotacyjną kosiarką polską sto sześćdziesiąt pięć. E, na fy nazwa znów za farmakol, nie chcę mówić. E, kilka ujęć nagram wam, bo potem będę zakładał z tyłu B H P moje, które w jakiś tam sposób będzie mnie chroniło nad tym, co może wyskoczyć. Więc widzimy się za chwilę. No i startujemy. Trójka polowa.
To jest jeszcze ryja robi mocno. Idzie do Ale tutaj droga trochę. Wiecie, strasznie głośno chodzi. Olej jest! Wylałem za dużo, trawa już jest sucha. Więc muszę ją położyć. Wrócę do czasu. No ale działa dalej. Nie wiem, taki mały odcineczek. Idzie. Robota zrobiona. Trochę tam widać, a tu widać moją siatkę ochronną. Jadę tutaj na następną łąkę. No ta maszyna, jak to maszyna, no trochę wyje trzydziestka, bo to wiadomo. Nie jest to kosiarka pod trzydziestkę, jest za duża na nią, ale poczciwy ciapek ją ciągnie, nawet jak jest znana łąka, to na czwórce można latać. Są czasem filmiki, gdzie widziałem na piątce, ale to już musiała być trzydziestka, funkielnówka i fajna równa łąka i to przez jakiś czas, nie cały czas, bo jednak jest co kręcić, są talerze, no i inaczej się nie da. Do zobaczenia. Druga łąka wygląda tak, widać, że przerośnięte, tu mi sąsiad zajechał. Raz, dwa, trzy parę przekosów, a tam zając wybiegł, ale chyba go nie złapało. Kładzie się, bardzo fajna trawa to zawsze była, jeszcze jak puszczali wodę. Tutaj w tym rowie jak woda stała, to jest starorzecze Warty, to tu naprawdę niezły plon był, widać, no to jest stara trawa już i w ogóle tylko jest do skoszenia. Ale kładzie się aż tak wielka jest, więc zawsze tu był pole z potencjałem. Tam niestety jest górka i piach naniosła kiedyś rzeka. Tam będzie licho, co widać, ale no tutaj sami widzicie, jak było skoszone, bardzo ładnie trawa się znów puszcza, więc no jakiś tam potencjał zawsze był. Ciapuś odpoczywa, a ja tu szukam granicy, o ile się sąsiad pomylił, aczkolwiek dzwonił mi, że się rąbnął. Nie mam do niego żalu o to. Trzymajcie się. Ładne pokosy!
No i moi widzowie, tak to pięknie wygląda. Słoneczko ku, chyli się ku zachodowi. Bardzo ładne pokosy. Muszę przyznać, że ta łąka zawsze, zawsze była miarodajna. No szkoda, że nie ma bydła i już się nie sprząta, aczkolwiek no zyski z tego i w ogóle obowiązki to jest, sami wiecie, jak uprawiacie coś, jak to wygląda. Tu muszę dokosić, widzę. A tu no naprawdę, no patrzcie, kurde, patrzcie. Tu nie ma nawozu żadnego, nic, po prostu to gnije i na tym rośnie, no. Ładna trawka, naprawdę ładna. Fajne to jest miejsce, naprawdę tu jest taki klimat spokoju, ciszy, wsi, przyrody, odpoczynku. Jedyny problem, woda tu czasem wchodziła, jak była powódź, więc żadnego domku czy jakiegoś czegoś na szybko pobudować się nie da, bo, bo po prostu zagrożenie jest i no, nie ma tu pod zabudowę coś wolno stojącego jedynie, ale to jest ryzyko. No już chyba nie będę update'ował, więc trzymajcie się i działajcie. Do usłyszenia.